Nie, no po co? Ma ten.
Ja tylko ręce tylko.
Co?
Tylko ręce przy montażu.
No to całe jakby chciał nagrać, to by cały, cały syf nagrać.
A tam trochę coś nagram. Trochę mam tych obserwatorów. Żeby nagrać, to trzeba było całego, cały tego, remont całego tego traktora.
Co?
Całego.
Ja.
Najlepiej byłoby. Fajne filmy z takim czymś. Z takiej naprawie, nie?
No dużo jeszcze.
Czego?
No wszystko można znaleźć dzisiaj, nie?
No wiem.
Jak się co robi, nie?
No pewnie. No to są, te Ursusy są popularne w tych remontach, nie?
No.
<clears throat> Myślę, że te Ursusy są popularne do takich remontów, nie? Ludzie lubią patrzeć na takie coś, takie naprawy takich starych ciągników, nie? Trzeba dobrze wsadzić, tak?
I nie wchodzi na ten.
A to na czym to jest? Na gwinty czy...
Co? No to się śrubką przykręca.
A to chodzi luzem, tak?
Ale tu widzę, że no, nie trafia mi w ten. Szklanka musi wejść. Ale tu nie trafia. Coś tu nie tam. No. Tam nie weszło, to nie ten.
Gwint, tak.
To bolczyk. Ogólnie muszę popuścić zaraz, bo to się wszystko pozmijało.
Tu laski muszą wejść. To
A jej taki remont takiego by kosztował traktora? Z pięć.
zależy jak wiem.
Normalny.
Ja nie wiem.
Z pięć tysięcy?
No ja dwa lata temu wymieniałem wał.
No.
Tuleje, tłoki, pierścienie, wszystko, nie?
No.
A oprócz głowy właśnie. Za wał dałem dwa coś.
To więcej niż pięć cen.
Dwa dwieście. Za ten zestaw z półtora, ze trzy tysiące. Uszczelki cztery.